Piękna pogoda, świeci słońce, ale co z tego, jak jest 1 stopień ciepła tylko. Więc dzisiaj będzie ciężko, ale przynajmniej pracuję sobie poza grafikiem, więc ile chcę, tyle robię, kiedy chcę, wracam. A ruch ostatnio jest podobno duży, cały czas są zamówienia jedno za drugim, po kilka naraz, także zobaczę, jak to wygląda. Miałem 7 dni wolnych w zasadzie, jeśli nie liczyć tego dnia, gdzie miałem jedną dostawę, bo się rower popsuł. Rower już naprawiony, ma wymieniony suport. Okazało się, że poprzedni był już tak zużyty, że się zniszczył w czasie jazdy i wianek się rozsypał, kulki wypadły na zewnątrz. Wianek w ogóle zmiażdżony był w środku, były jego kawałki porozrywane, także nie dziwne, że się wszystko kiwało i hałasowało i się źle obracało. Natomiast w drugim rowerze próbowałem wymienić koronkę tylko na korbach środkową. No zaraz, bo się mijam z szerokim samochodem terenowym. <laughs> Myśliwy pojechał. Próbowałem wymienić tylko koronkę środkową, ale się okazało, że podczas zdejmowania korb rozwalił się gwint. Ściągałem tym ściągaczem do korby i wtedy krzywo jakoś weszło i pociągnąłem mocno taką rurą, bo ja taką 1,5-metrową rurę zakładam na klucz i ciągnę i dzięki temu jest wielka siła, ale jak był krzywo gwint, no to krzywo to wyciągnął i się gwint zerwał. I później musieliśmy z tatą przez jakoś pół godziny, godzinę stukać młotkami, różnymi dłutami, innymi <laughs> przedmiotami, żeby zeszło, korba żeby zeszła z suportu, bo to jeszcze na kwadrat te stare. No i się udało w końcu po takim czasie, ale korba już jest do wyrzucenia. Tak więc niepotrzebnie ten środkowy tryb kupowałem, środkowe koronki, a zresztą i tak się okazało, że one są o milimetr jednak inne niż powinny być i tak by źle działały. Więc zamówiłem po prostu te nowe korby Alivio Hollowtech 2, ten całkiem nowy system z pustą osią, czy tam bez osi w sumie, można powiedzieć, łożyska na zewnątrz. I będę zakładał wkrótce, tylko jeszcze czekam na klucz specjalny do tego i już. Chyba dzisiaj przyjdzie ten klucz. No ale ten drugi rower to na razie mi niepotrzebny. Jako zapasowy, a na czerwony będę sobie pracował dzisiaj. Mam nadzieję, że wszystko w nim w porządku. Pozostałe rzeczy. Po wymianie suportu będzie dobrze. No i muszę przyznać, że to jakiś nowy poziom zimna już. Bardziej zaawansowany. <laughs> Ostatnio zgubiłem jedną z takich rękawiczek. Za 50 zł kupiłem przecież, nie wiem, miesiąc temu i gdzieś posiałem. Na przedostatnim filmie jeszcze widać, że ją mam na lewej dłoni, a później już jej nie było, także nie wiem gdzie. Spróbuję dzisiaj podjechać w te miejsca, gdzie parkowałem, może gdzieś mi tam upadła, ktoś znalazł i powiesił na jakimś drzewie czy coś i czeka na mnie. Ale wczoraj musiałem pojechać do C&A i kupić drugie takie samo, znaczy takie same rękawiczki, drugie. Tylko kupiłem o rozmiar większy niechcący. Tamte były XL, a teraz XXL kupiłem, nie wiem czy nie za duże. No ale dobra.
Proszę bardzo, nowy suport. Poprzedni zmasakrowany, wyjęty, wyrzucony. Ciężko było wykręcić, bo... Znaczy wykręcić spoko, ale wkręcać ciężko, bo te gwinty krzywo wchodzą często i trzeba uważać, żeby nie zacząć wkręcać krzywo i nie kontynuować krzywo, bo to się wtedy wszystko spieprzyć może. Dobrze, to podjadę na początek tutaj. Tu ostatnio parkowałem. Gdzie moja rękawiczka? Nie ma raczej. Ktoś by znalazł, to by powiesił. W śmietniku by położył. <laughs> Kurde, nie ma. Tu gdzieś. No mała szansa, że znajdę. Dobra, to może tam, gdzie ten... Parkowałem na Alei Wojska Polskiego. Na końcu, może tam jest, czeka na mnie. Też nie wierzę. Jak mogłem zgubić, no. Jeszcze podjechałem na Aleję Wojska Polskiego, gdzie była widziana ostatnio moja rękawiczka na filmie. Ale poszukałem wszędzie dookoła, nie ma. Możliwe, że gdzieś tutaj mi wypadła. Ale gdzie jest teraz? Nie wiadomo. Jakby był internet rzeczy i każda rękawiczka miałaby połączenie z internetem, to bym wiedział, gdzie ona przepadła. <laughs> Znalazłbym. Zadzwoniłaby do mnie. No ale to przynajmniej 50 zł, a nie tam 200 na przykład, bo wczoraj oglądałem w sklepach drogie rękawiczki wodoszczelne, przeciwdeszczowe. Ruch normalny, kurde. Zaraz się włączam. No i tak, zarobiłem 1590 za te 2 tygodnie listopada, czy tam drugą połowę listopada, a mogłem spokojnie jakieś 2400 nawet zarobić brutto. Jakbym 4 ostatnie dni przepracował. Tam nawet dali bonus 25 zł dodatkowy w piątek. No ale wolne miałem. Ale to i tak, na przykład z tego 1590 brutto to netto wychodzi tylko nieco ponad 1100, także ja w ogóle powinienem czytać te sumy, odejmując 30% podatków, żeby było jasne, ile ja tak naprawdę zarobię, bo to trochę lipa jest. Dobra, ciekawe, gdzie mnie wezwie. Tak od razu, od razu. Pewnie gdzieś do centrum. Ruch normalny, no to będzie się działo chyba. Krowarzywa mi wpadły jako pierwsze, ale co widzę, że znowu nadal nie ma tych kropek zielonych. Nie wiadomo, gdzie będę jechał. Dopiero jak odbiorę zamówienie, się dowiem. Proszę, jak mi gorąco. Zaparowało mnie. Niepotrzebnie mam dwie czapki <laughs> na głowie. Faktycznie się dużo dzieje, bo już na dzień dobry dostałem dwa zamówienia, czyli łączone z Krowarzywa jedno i drugie. Zielonych kropek nie ma niestety, ale już wiem, że jadę do tego fajnego biurowca Q22, czy jak on się tam nazywa. A jest dlatego fajny, że tam nie wpuszczają nas na górę i zawsze sobie czekamy w lobby. I zjeżdżają klienci do nas. O tutaj Q22.
No i dostawy z warzywa są o tyle fajne, że nigdy nic się nie rozleje. Tam żadnych zupek nie ma. Zawsze można wieść spokojnie, że to jedzie całe. Wow, pierwszy raz taka sytuacja, że zmienili kolejność zamówień. Czyli miałem jechać teraz do klienta, ale wpadł mi odbiór z Brooklyn, który jest obok. Nie wiedziałem, że tak można robić. Ale to dobrze. Fajnie, bo to 400 metrów czy tam 300 dalej jest odbiór. Już trzecia dostawa w sumie. W pół godziny. <laughs> I już jadę na tamkę. Źle powiedziałem, że zamienili kolejność. Nie zamienili kolejność, tylko wstawili odbiór jednego zamówienia między odbiór i dostawę drugiego. Ale tak podobno ostatnio robią, bo jest duże kolejki się robią, duże zapotrzebowanie na... No i patrzcie, ludzie muszą aż markerem pisać, jakie tu są numery mieszkań w drugiej klatce. No bo ten, co projektował, to nie pomyślał. I teraz na podwale ładnie przy Starym Mieście dostawa, a wejście do bloku tego na rogu jest tutaj, na takim podwyższeniu. I pewnie dlatego nie ma zielonych kropek, bo teraz stawiają zamówienia też pomiędzy jedną i drugą dostawę. I żeby ktoś się nie zasugerował zieloną kropką i nie pojechał nie tam, gdzie trzeba. I tu po lewej, już tu byłem. Wiem, co to za klient. Okej. Klient zmienił mieszkanie i podał numer starego na szczęście. Przeniósł się tylko o 3 mieszkania w bok na tym samym piętrze, więc nie ma problemu. Ale tak, to taki, u którego już byłem, pamiętam. I po godzinie pracy mam już wezwanie po czwartą dostawę. Thai Wok Inflancka, bardzo popularne miejsce w Uber Eats. I to tak naprawdę niesamowicie popularne. Mnóstwo dostaw tam było. I teraz do Wolta widocznie też dołączyli. Fajnie. Na Inflanckiej przy siedzibie Ubera. Ale daleka dostawa na Gwiaździstą na sam koniec. No może nie sam koniec, ale daleko na Gwiaździstą. Nad potok, na Kępę Potocką. Tak więc zrobiłem 4 dostawy w ile? W półtorej godziny? Nie wiem w sumie. Zaraz zobaczę. Mniej niż półtorej godziny. Ale jestem daleko, na Potockiej. Co prawda jest tu sushi, ale nie sądzę, żeby wpadło. Oj, słabo widać, ale tu David Bowie jest, naprawdę. O. A tu ulica Marii Kazimiery, gdzie kiedyś tramwaje jeździły. Dawno temu. W czasie wojny. No, przed wojną. <laughs> W czasie wojny może też.
To mi się podoba, że teraz mi nic nie wpada. Czy jak mnie daleko wyrzuciło, to mnie nie ściągają gdzieś tam na Śródmieście z Żoliborza dalekiego. Tylko mam tu chwilę wypoczynku i mogę sobie wrócić powoli pod Arkadię czy gdzieś tam dalej. Ja bym w ogóle w aplikacji zrobił taką opcję, że można sobie ustawić promień okręgu, z jakiego wpadają dostawy. To się ustawiło, że się chce maksymalnie jechać 2 km i dalsze by nie wpadły. Gdy kupowałem Toyota Yaris, to brałem pod uwagę też jeszcze Nissana Micra. Też fajny samochód, podobno się mało psuje. Tylko czy rower by się do niego mieścił? O, już mi bateria miga, już zimą chyba szybciej się zużywa. No ogólnie to baterie w aparacie mi tak na 40 minut nagrywania wystarczają. Jedna. 30, 40, zależy jak zużyte są. Ale mam z 5 chyba, czy 4. Tak wyglądają bonusy. Hej, skoro 150 zł za 40, to ja może już w 40 będę celował. <laughs> Taki wariant dla leniwego dostawcy. 60, no nawet 80 jest do zdobycia. 350 zł. Dojechałem na Jana Pawła do centrum i mi wpadł Bangkok Soi. I jadę już z jedzeniem pod jeden ze swoich ulubionych adresów na Pokorną 2. Wielki apartamentowiec, ale dobrze zorganizowany. I od razu szósta dostawa z Falli. O, tędy sobie pojadę. Szósta dostawa Falla. A tu ktoś może wyjść i w jego przypierniczę wtedy. To nie. Także szybko dzisiaj wpadają dosyć, chociaż była przerwa, gdy mnie wyrzuciło na Żoliborz. Właściwie wystarczyłoby zrobić 5 dni po 16 dostaw i zgarnąć ten najwyższy bonus 350 zł za 80. Nie jest to trudne. Zależy jeszcze jaka pogoda będzie. No, dzisiaj jest całkiem spoko, zimno, ale fajnie. I z fali na Mokotów. Jednego wrapa. I od razu siódme, pogromcy mitów. Na szczęście to jest dosyć blisko Mokotowa, więc jedną uliczką i już jestem. Ale mnie daleko wysłało teraz na Pragę. A więc przede mną z 8 km jazdy. O, a za mną samochody, które się zderzyły. Stłuczka kolejna. Nie, tą dostawę to miałem właściwie nie na Pragę Północ, tylko na Saską Kępę do lokalu Deseo, z którego Wolt też odbiera jedzenie, ale ja nigdy tutaj nie byłem wcześniej. No i teraz sobie skończyłem pracę, wylogowałem się, bo na Pradze nie chce mi się pracować. I się powoli przejadę na właściwą stronę Wisły. Tędy chyba, to przez park. Ciemną uliczką. Jak ona się nazywa? Międzynarodowa czy? Tak, międzynarodowa. Nie taka ciemna, tam dalej oświetlona. Pora na praski widoczek.
Ale ładne kolory. Ostatnio jak tu byłem, to takie sobie, a dzisiaj, o, jaki widoczek. Bardzo ładnie. Czy ostrość się ustawiła, tego nie wiem. No i włączyłem się na moście, wracając z Pragi, na moście Świętokrzyskim. I wpadł najlepszy możliwy lokal, pełną parą, tuż obok mostu, najbliższy. No i kropki nie ma, niby nie wiem gdzie jadę, ale widzę po imieniu i pierwszej literce nazwiska, która to klientka, więc wiem gdzie mieszka. I tym sposobem jednak wiem gdzie jadę. No i tak, miałem rację, to ta klientka. Nawet piętro zapamiętałem. Tyle razy już tu byłem. A zapamiętałem to mieszkanie dobrze, bo za pierwszym razem poszedłem w ogóle do innej kamienicy i z numerem A, znaczy z literką A. I od razu Gringo Bar na dobrej. Szybko zlecenia wpadają. Zamówienia. Zlecenia, zamówienia. W takim tempie to łatwo te 16 uzbierać na dzień. A ja mam dopiero chyba 10 czy 9. Chyba, nie wiem. Minęły 4 godziny mojej pracy, dostarczyłem właśnie którą? Dziewiątą dostawę? Dziewiątą. Dobrze. No i teraz słabo, bo Regina wpadła na Koszykowej, a to jednak nie jest blisko. 10. dostawa i zastanawiam się, czy robi dzisiaj 12 czy 16. W sumie jak ktoś celuje w 40 dostaw tygodniowo, to i w 2 dni się uwinie. 2 razy po 20. A ja powinienem w 80 jednak. Znaczy powinienem celować w 80. O, tak łatwiej. No proszę, iluminacja już była. Teraz nie ma, widocznie zapalają kiedy chcą. Biznes się musi kręcić, musi być nastrój świąteczny. <laughs> Ale reklamy sponsora. Oj, z tej Reginy tak daleko na Mokotów mnie wysyłają. Na Naruszewicza, że aż mi się odechciało 16 robić. A może na Mokotowie się włączę? O. Patrzcie, to jest najładniejsza klatka ze wszystkich apartamentowców, w jakich byłem.
Godzina 18, ja jadąc przez Mokotów się przełączyłem na Mokotów właśnie. Zobaczyłem, że ruch jest normalny, czyli normalny to znaczy duży. I może coś mnie tu wezwie na tej, jakiś warburger, jakiś gringo bar. Byle mnie Galeria Mokotów nie wzywała i tamte rejony, bo tam nie chcę jechać. Nie, jednak moja przygoda z Mokotowem krótko trwała. Po 3 minutach czy tam 5 się wyłączyłem i przełączyłem na centrum. I już pogromcy mitów wpadli, 11 zamówienie. Do 16 blisko. <laughs> Do 12 też, jeszcze bliżej. I dostawa z pogromców mitów do Rondo 1, Rondo, nie, ONZ 1, czy Rondo 1. Rondo ONZ 1. <laughs> No proszę, okazało się, że o tej godzinie nie można już wjeżdżać na górę. Klient musiał zjechać do mnie. A teraz znowu Brooklyn tuż obok. 12. Gdy nie mam pewności, czy jestem we właściwym bloku, to sobie Targeo włączam. I tu są ładnie oznakowane numery bloków. I tu widzimy numery wszystkich bloków dookoła. Bo w aplikacji to by nie było widać, jakie się znajdują obok. Ja mam 12 zrobione, w sumie mogę wracać. Ale kusi mnie ten bonus <laughs> za 80. A w ogóle jakbym dzisiaj zrobił 20 dostaw, to już od razu bym zgarnął 50 zł bonusu. Ale mnie kuszą tymi pieniędzmi <laughs> drobnymi. Po zapłaceniu podatków mało zostaje. I znowu krowarzywa mnie wezwały, czyli szczęście mi sprzyja, bo to było tak, że tak powiem, tuż obok. 13 zamówienie dostarczone na ulicę Syreny. Co to jest Wola? 13, 14, 15, 16, jeszcze 3. A jutro może wolne? Bo w końcu muszę mieć wolne 2 dni w tygodniu. To może jutro właśnie. A skoro jutro, to dzisiaj mogę dużo zrobić, nawet 20. No i nowy klient. 10 minut już opóźnienia, jedzenie gotowe, a ja dopiero jadę. To jest tam Insieme jakieś. Jeszcze tu nigdy nie byłem, pewnie znowu nowy lokal. O, ma ładna ostrość. W ładnym apartamentowcu od ładnej klientki dostałem ładny napiwek, 7 zł. Coraz fajniejsze robią te apartamentowce. Już mam w torbie 15 i 16 zamówienie. Już kliknąłem, żeby się skończyło po tych dwóch, żeby dyżur się zakończył. I sprzyjający kierunek ulica Zajączka. Yeah. A drugie jeszcze nie wiem gdzie, bo kurde nie ma kropek. No. Support wysłał komunikat. Uwaga Michał, jest ślisko. Jedź ostrożnie. No właśnie się zastanawiałem, co to tak błyszczy na asfalcie już od 5 godzin. A to chyba lód, ale tutaj akurat w tym miejscu nie, ale są takie miejsca, że faktycznie błyszczy.
Już widzę, że wszystkie samochody, które stoją zaparkowane, mają szyby zamarznięte, pokryte warstewką lodu, jak ja tego nie cierpię. Później się wraca do samochodu i trzeba 10 minut rozmrażać go. Bo nie mam... Akurat dzisiaj nie wziąłem tego do zdrapywania lodu, ale to i tak tam gówno daje zazwyczaj. I ostatnia 16. dostawa na Rydygiera. Po drodze do samochodu zamarzniętego. Bardzo dobrze. 16 zrobione. Nie wiem co dalej, czy będę brnął do 80, ale szansę mam. Dzięki temu, że tyle dziś zrobiłem. No i mam też szansę 60 zrobić zaledwie 4 dni. Rzadko się trafia taka sytuacja, ale się trafiła na skrzyżowaniu równorzędnym z trzema uliczkami, że z każdej uliczki ktoś wyjechał i nie wiadomo, kto pierwszy ma jechać w końcu. Ale mnie puścili pierwszego. A przynajmniej pojechałem pierwszy. I kolejny napiwek. O! Ale przed chwilą poprzedni klient z ulicy Zajączka też mi dał 7 zł. Więc dzisiaj sporo napiwków. Ludzie są hojni, gdy marznę. I koniec. Czyli prawie dwie dyszki samych napiwków dostałem. Tych w gotówce przynajmniej. Pewnie dostaję też jakieś tam w aplikacji, tylko ich nie widzę. Oj, zmęczyłem się. I pewnie nudny odcinek, bo tylko moja gęba gadająca do kamerki, nic tam nie pokazywałem w sumie. Ale przynajmniej motywuje mnie to, żeby... To całe nagrywanie mnie motywuje, żeby pracować porządnie. Przynajmniej czasem. <laughs> Chyba jutro wolne będzie. No tak, żoliborz artystyczny. No oczywiście, że szyby zamarzły. A tak się zastanawiam, jakbym miał w samochodzie termos z gorącą wodą i teraz wylał, albo nasączyłbym szmatkę tą gorącą wodą i bym zaczął to zmywać. Czy to by jakoś zaszkodziło szybom? <laughs> Albo czy chwilę później by się i tak pokryły lodem? Nie wiem. Chyba nie, to chyba jest dobry sposób. Nie? Podsumowanko. Pracowałem 7,5 godziny, zrobiłem 16 dostaw, 160 zł zarobiłem, plus prawie 20 zł na piwku, czy tam 18 zł na piwku i przejechałem 81 km w tym czasie. Czyli gdybym był na grafiku dzisiaj, to przez 7,5 godziny zarobiłbym 150 zł, czyli i tak by to nic nie dało. Poza grafikiem czasem jest dobrze.